Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka A S G Maniaka. W dzisiejszym odcinku coś nietypowego, ponieważ recenzja, ale niezwykła recenzja, nie jakiejś zwykłej repliki, a recenzja repliki karabinu M dziewięćdziesiąt dziewięć Barrett, czyli recenzja tego czegoś. Na zdjęciu pewnie to aż tak dużo nie wyglądało, co nie? To się mieści w kadrze? Mieści się. To jest dobrze. Minus jest taki, że jest okropne lato, czyli po prostu macie tutaj, że w jednym miejscu jestem jasny, a w drugim jestem strasznie ciemny. Za to Was przepraszam, ale niestety nic z tym nie mogę zrobić. Mamy tutaj replikę S W zero jeden firmy Snow Wolf i jest to replika karabinu M dziewięćdziesiąt dziewięć Barrett. Ma ona prawie metr trzydzieści długości, waży prawie siedem kilogramów i dwa metry ode mnie biega właśnie zając. W jednym odcinku był za mną, widać, że ten zając szuka atencji, ponieważ już w jednym A S G Maniaku wystąpił. Zacznijmy, moi drodzy widzowie, od jednej rzeczy. Na pewno nie jest to replika typowa. Jest to replika dla osób, które mają dużo pieniędzy, bądź też dla osób, które choćby nie wiadomo co się działo, muszą mieć snajperkę. Ta replika aktualnie nówka sztuka kosztuje tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Czyli dużo, bardzo dużo. Jednak ja postanowiłem sobie ostatnio pohandlować replikami i zobaczyć, czy jest możliwe, aby zdobyć jakiś grosz do przodu. I co ciekawe, ta replika, jeszcze nawet nie zrobiłem tego filmu, nawet jeszcze jej nie wystawiłem, ale już prawdopodobnie mam kupca. Tak więc od teraz, jeśli będziecie widzieć jakieś recenzje, będą to prawdopodobnie repliki, którymi sobie Stilgar postanowił pohandlować. Ale wracając do tematu, bo to Was pewnie nie obchodzi, jeszcze jedna wa-, ważna, fajna informacja. Pod sam koniec odcinka będzie informacja dotycząca giveawayów na moim kanale, ale czy one będą, czy nie będą, to zależy tylko i wyłącznie od Was, ale to dopiero pod sam koniec. Ale nie przewijajcie, no. Tak więc ja zapraszam Was teraz do recenzji, ponieważ musimy sobie coś o tym monstrum powiedzieć. W stoku, czyli w fabrycznym stanie, ma ona około trzystu sześćdziesięciu F P S ów i tutaj pewnie większość z Was się zdziwi, tak, dobrze słyszycie, trzysta sześćdziesiąt F P S ów w tym siedmiokilowym monstrum, czyli tyle, ile ja mam w mojej M P pięć w budynku. Wniosek? Z takim czymś możecie chodzić i strzelać się w budynkach. Cała replika jest oczywiście sprężynowa, jest to zwykły czterotak, do góry, do tyłu, ładujemy, do przodu, na dół, strzelamy. Było puste, spokojnie, nie muszę mieć okularków zawsze założonych. Jeśli chodzi o magazynek, tradycyjnie znajduje się on w tym oto miejscu, w tym oto miejscu i mieści się tutaj dwadzieścia kulek. Jest to zwykły low cap, który musimy ręcznie ładować, tak więc nie jest to dosyć łatwe, jest to trochę uciążliwe. Jeśli ktokolwiek chciałby mieć taką replikę, to radzę załatwić troszeczkę więcej magazynków, albo jakiś większy. Jednak co jest ciekawe, muszę pochwalić tą replikę za to, że magazynek jak w żadnej innej replice wchodzi na swoje miejsce. Po prostu jest to najbardziej, najlepiej dostosowany magazynek pod gniazdo magazynkowe, jakie ja kiedykolwiek, y, mogłem tutaj wkładać magazynek, więc jest to po prostu przyjemne wkładanie magazynka, jakkolwiek to brzmi. Jeśli chodzi o wykonanie repliki, to jest ono następujące. Cały korpus z giętej blachy stalowej, czyli ze stali, mówiąc krótko. Jeśli chodzi o lufę zewnętrzną, metal oraz hamulec wylotowy metal. Jeśli chodzi o dwójnóg, który sobie skrzypi, czasami słyszycie, bo muszę go naoliwić, to jest również część stalowa. Jedyna rzecz, która tutaj, jedyne rzeczy, które tutaj są tak naprawdę z plastiku, z tworzywa, to jest chwyt oraz końcówka kolby. W zestawie razem z repliką otrzymujemy jeszcze lunetę, nie taką jak tutaj. To jest ciekawe, bo to dowiedziałem dopiero się wczoraj, kiedy rozmawiałem ze kumplem. To nie jest ta luneta, którą dostajemy normalnie w przypadku kupna takiego zestawu z jakiegoś sklepu. Jest to luneta trzy dziewięć iks czterdzieści z dziesięciostopniowym podświetlaniem krzyża, jednak jako tako i tak działa. U samej góry korpusu mamy ponad trzydziestocentymetrową szynę R I S, tak więc możemy tam zamontować, co nam się podoba. Oczywiście luneta według mnie to jest podstawa w takiej replice, jednak ładniej wygląda wysoki montaż niż taki niski, przynajmniej dla mnie. Jest to replika używana i nie jest to do końca recenzja, bardziej bym ten odcinek chciałbym nazwać test albo pokaz, ponieważ jest to replika używana i takie filmy będę robił również pod sprzedaż, żeby mieć jako tako dokładny opis, jeśli ktokolwiek byłby chciał kiedykolwiek takie repliki ode mnie coś kupić. Więc musimy sobie również porozmawiać o tych minusach, które tutaj występują, z tego powodu, że jest to replika używana, a nie nówka sztuka. Jeśli chodzi o spasowanie, jest ono idealne. Jedyna część, która się rusza, to górna część korpusu, ale tylko i wyłącznie w tej oto przedniej części. Tak więc coś się po prostu wyrobiło i tyle. Jeszcze jest jedna część, która się tutaj lubi poruszać, czyli ta oto poduszka, czy też stopka kolby, ponieważ nie wiem, co się stało, ale chodzi na boki. To ma swój plus, bo kiedy macie to przy ramieniu, oczywiście z tym się tak nie chodzi, bo siedem kilo i znowu zając. Ja go wam muszę nagrać. Cześć zając. Wiem, że lubisz A S G Maniaka i mnie lubisz, ale spoko. Pół metra, gdzieś dwa. Za chwilę go zobaczycie, jak przebiegnie tutaj. Widzicie go tam? Sam nie wiem, ale słońce. Wracając do tematu stopki, to jest tutaj też jeden plus, ponieważ kiedy tą stopkę macie, ta stopka się do Was dostosowuje. Nawet jak kręcicie <laughs> repliką, to stopka idealnie stoi w swoim miejscu, więc jest to plus. Raczej to nie jest zamierzone oczywiście, ale szukajcie plusów tam, gdzie ich nie ma. Jest to replika ogromna, jest to karabin snajperski. W wielu filmach jednak on występuje jako tak naprawdę zabawka, gdzie ktoś pokroju Rambo potrafi chodzić z dwoma takimi replikami i udawać, że bawi się jakby miał, nie wiem, pukawkę, która waży pół kilograma. Oczywiście takie strzelanie też jest możliwe, chociaż nie powiem, aby było wygodne i nie powiem, aby miało jakikolwiek sens, ale jeśli chcielibyście kiedykolwiek się pochwalić przed kumplami, to możecie sobie dwie takie załatwić i udawać Rambosa, bo czemu by nie? Wracając do tematu wagi, nieporęczności, tego wszystkiego. Jest to replika, która powinna znaleźć swoje miejsce na ziemi i powinniśmy sobie przy niej poleżeć i strzelać z pozycji leżącej. W końcu, kiedy jesteśmy snajperami, a to jakby nie patrząc wygląda jak karabin snajperski, to powinniśmy się czuć jak snajperzy i bawić jak snajperzy, a nie udawać Rambosa, który za chwilę będzie sprintował z czymś takim, bo jest to po prostu bardzo niewygodne. Dobra, już nie jesteśmy tak prześwietleni i można mówić. Jeśli mówimy już o tym czymś jako o karabinie snajperskim, to jest to karabin snajperski tylko i wyłącznie z wyglądu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ karabiny snajperskie to jest coś, co strzela na dużą odległość w porównaniu do zwykłych karabinków, do zwykłych karabinów, do zwykłych pistoletów maszynowych. Powinna ich przekraczać o, tą odległością wielokrotnie, jednak w przypadku A S G to ma trzysta sześćdziesiąt F P S, czyli tak jak mówiłem, tyle, ile moja M P pięć do budynków. Co to oznacza?
Że jest to karabin snajperski tylko i wyłącznie z wyglądu i żeby stworzyć z tego karabin snajperski, który mógłby naprawdę konkurować, miałby jakąś o wiele większą celność, zasięg, donośność, nośność i tak dalej w porównaniu do innych karabinków, pistoletów i tak dalej, to musimy w niego zainwestować. I nie chodzi tutaj o sprawy groszowe, że kupimy sobie jedną sprężynę za sto złotych i tyle. To nie jest tak do końca, ponieważ mocniejsza sprężyna to wiecie, coś się może szybciej zniszczyć i tak dalej, i tak dalej. Sprawa jest taka, że na karabiny snajperskie w świecie airsoftowym naprawdę trzeba wydać setki, jak nie tysiące pieniędzy, naprawdę dużo trzeba wydać, żeby karabin snajperski naprawdę nazwać karabinem snajperskim. Jeśli chodzi o wygląd tej oto repliki, to jest to oczywiście temat, wiecie, gusta i guściki. O gustach się nie dyskutuje. Mi bardzo, naprawdę bardzo się podoba. Jest to replika, którą aż się chce potrzymać, aż się chce nawet posiadać, powiem szczerze. Gdybym nie musiał, to bym nie sprzedawał, ale postanowiłem, że sobie pohandluję, zobaczę, jak to działa. Naprawdę jest to replika, która mi się podoba, jest bardzo nietypowa, jest bardzo fajna, bardzo fajnie się z tym wszystkim leży, używa i tak dalej, i tak dalej. Jest to oczywiście męczące, jest to nużące, jest to niepraktyczne, przyznam się do tego, ale jest naprawdę replika, jeśli chodzi o terminy zabawy, użytkowania, to jest po prostu fajna. Jest to oczywiście używka, tak więc ma swoje rysy i inne. Mamy tutaj wszędzie odrapania, tak naprawdę na tej replice, chociaż z tej strony może mało. Jakieś tam minimalne są i na pewno troszeczkę to e, widzicie. Jednak jeśli mam być szczery, i będę tutaj z Wami szczery, to w przypadku takiej repliki, takiego ogromnego monstrum, o wiele bardziej mi się podoba taka replika trochę zniszczona, trochę pęknięta, trochę orysowana, porysowana, aniżeli taka nówka sztuka. Może to jestem ja, może myślę, że ktoś jeszcze tak podobnie jak ja myśli, ale po prostu taka replika troszeczkę już użytkowana naprawdę mi się o wiele bardziej podoba, niż gdyby była nówka z pudełka. Jeśli chodzi o jeszcze inne minusy, to niestety pękł tutaj nam jeden, jedno mocowanie, które trzyma ten hamulec. O dziwo i tak stoi idealnie, trzyma się to wszystko w miejscu, ale jest to jednak pęknięte, jakby nie patrząc. Mamy tutaj również dwójnóg, który ma swoją regulację. Regulacja dosyć banalna, regulacja intuicyjna, ale działa naprawdę dobrze. Pozwólcie, że to tak zrobię, żebyście to wszystko, mam nadzieję, widzieli. Mamy tutaj dwójnóg, jeden przycisk. Aktualnie jest on zablokowany. Jeśli go wciśniemy, to odblokujemy nasze nóżki i sami widzicie, że już tam dalej idzie. Jeśli go odciśniemy, to nasz dwójnóg się blokuje w danej pozycji i tak to działa. Tak więc ta regulacja jest dosyć spora, bo to jest jakieś dodatkowe dziesięć do piętnastu centymetrów dwójnogu, który wychodzi po prostu w porównaniu do pozycji zerowej. Tak naprawdę nie mam co więcej o tej replice powiedzieć. Możecie sobie o niej jeszcze poczytać na różnych stronach. Myślę, że teraz jest czas, żeby sobie z tego postrzelać, bo to jest chyba w tym przypadku najfajniejsze. A ja idę robić bicka, bo te siedem kilo dobrze działa, nie powiem. To jest naprawdę fajna replika. Jeśli jesteście słabi, to nawet nie myślcie o kupowaniu tego czegoś. Na serio to nie ma sensu.
Idziemy strzelać. Dobra, zaczynam naszą zabawę. Cel jest oddalony o około dwadzieścia pięć metrów. Są to trzy worki wypełnione wodą. Niestety, niestety jeden worek już postanowił się przebić, więc mamy dwa pełne cele, jeden taki sflaczały, ale trudno. Strzelam, to jest dosyć daleko, jak na taką moc. To jest ok, chociaż to jest karabin snajperski, no ale tak jak mówiłem, to jest tylko i wyłącznie stok. Zaczynamy zabawę. Zaczynamy od tego celu po prawej stronie. Trafiłem w drzewo, ale chyba nie, nie w worek. Dobra, zobaczymy. Teraz nie trafiłem. Trafiłem w worek. Nie przebiło go. Wow, dobra, mocny worek. Trafiłem, ale jeszcze raz w takim razie trafimy. Ten sam. Górny prawy. Trafiłem znowu, ale ponownie nie przebiło, czyli za trochę za daleko, bo ja chciałem, żeby tak fajnie przebić te worki, a jednak wziąłem jakieś za mocne. Dobra, teraz strzelam w ten dolny środkowy. Uuu, pół centymetra obok. Trafiony, ale znowu się nie przebił. Chyba wziąłem za mocne worki, bo chciałem tak fajnie postrzelać, żeby się poprzebijało, ale niestety się nie da. Znowu trafiony i znowu nie. Ajajajajaj. No. I tak to by wyglądało, moi drodzy. Trafiliśmy kilka razy, ale człowiek się uczy na błędach, jednak w takiej odległości lepiej załatwiać jakieś słabsze worki albo mocniejsze repliki. Dobra, nie mogę sobie darować, powiedziałem, że to zniszczę, to to zniszczę. Aż dziwne, że to nie przebiło. I tak to miało wyglądać. No i pięknie. Tak to miało wyglądać, moi drodzy widzowie. Teraz już się nauczyłem, żeby słabsze worki załatwiać. No i gotowe. Czy replika jest celna, czy niecelna, w takiej oto formie możecie ocenić sami. Celowanie w takie woreczki z takiej odległości nie jest najmądrzejszym pomysłem, ale chciałem się pobawić, jeśli mam być szczery. Jeśli chodzi o podsumowanie, będzie krótko, zwięźle i na temat. Nie jest to replika dla wszystkich, jest to replika dla tych, którzy mają trochę więcej pieniędzy, ewentualnie dla tych, którzy choćby nie wiadomo dlaczego chcieli mieć takie oto bydle.
I to jest tak naprawdę wszystko, bo ta replika naprawdę jest fajna, wygląda ładnie, strzela, jeśli wydamy trochę więcej pieniędzy, naprawdę ciekawie. Jest jeszcze jeden plus tego, że ona jest taka ogromna. Oprócz tego, że można ją naprawdę bardzo porządnie położyć na ziemi, tak żeby się dosłownie nie ruszała, choćby nie wiadomo co. Jest ona na tyle duża, że jeśli ktokolwiek chciałby tutaj przerobić, przerabiać tą taką replikę na gaz, na Minecrafta albo coś, to nie ma żadnego problemu, żeby tutaj cokolwiek się zmieściło. Tak naprawdę odtąd aż dotąd nie mamy praktycznie nic, jest to po prostu puste miejsce. Tak więc jest to naprawdę coś, gdzie jest wiele miejsca i jeśli ktokolwiek myślałby o przerobieniu takiej repliki na Minecrafta, na jakieś inne konwersje gazowe, to wydaje mi się, że jest to dobry pomysł. Oczywiście jeśli jesteś silny, jeśli nie przeszkadza Ci to, że masz wiosło przy sobie i dużo waży i nie potrafisz z nim biegać, to jest to replika dla Ciebie. Myślę, że też na tym zakończymy ten dzisiejszy luźny pokaz, test repliki, bo inaczej tego chciałbym, nie chciałbym nazywać. Mam nadzieję, że Wam się jak najbardziej podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, udostępniajcie, piszcie komentarze, może, może też Wy macie jakieś fajne pomysły. A ja, tak jak mówiłem, chciałbym jeszcze powiedzieć o możliwym giveawayu na moim kanale. Na samym początku chciałbym podziękować czterem patronom, którzy już tutaj mi wpłacili po pięć, po dziesięć złotych, bo jeśli ktokolwiek nie wie, to zrobiłem sobie tak zwanego Patronite'a i postanowiłem troszeczkę zmienić jeden cel. Aktualnie, tak jak mówiłem, jest możliwy giveaway, jednak zależy to wszystko tylko i wyłącznie od Was. Jeśli na Patronite moim osiągniemy cel minimum pięćset złotych, co jest, nie wiem, praktycznie chyba niewykonalne, nie wiem, zobaczymy tak naprawdę, testuję to wszystko, to raz w miesiącu będę kupował replikę za cenę pięćset złotych, ewentualnie więcej, bo może być na przykład więcej osób i uzbieramy, nie wiem, sześćset, siedemset złotych, to za taką cenę, ile uzbieramy, raz w miesiącu będę kupował replikę, zrobi-, będę robił jej recenzję, a następnie wśród osób, które wpłaciły na Patronite'a wszystko, czyli nawet jak wpłaciłeś pięć złotych, to i tak będziesz brał udział w losowaniu, będzie ta replika losowana. Czyli mówiąc w skrócie, możesz zapłacić na przykład minimum pięć złotych i masz okazję wygrać replikę za pięćset albo za siedemset. Równie dobrze możesz płacić sto złotych i dzięki Tobie na przykład będziemy mieć jeszcze jakąś lepszą replikę do losowania. Myślę, że to jest dosyć fajna akcja, chociaż zobaczymy. Patronite, macie link w opisie, jeśli tam po prostu wchodzicie, dajecie, że chcecie być patronem, dajecie pięć złotych, dziesięć złotych, trzydzieści złotych, pięćdziesiąt złotych, sto złotych, cokolwiek. I kto wie, może coś takiego wyjdzie. Pewnie się zapytacie, czy ja będę miał z tego jakieś plusy. Jeśli ja kupię jakieś replikę za wasze pieniądze, jakby nie patrząc, zrobię jej film, no to będę miał wyświetlenia, będę miał więcej widzów, będę miał z wyświetleń, nie wiem, trzy dolary na miesiąc, więc oczywiście będę miał z tego plusy, a ktoś z Was będzie mógł wylosować replikę. Ale tak jak mówię, nie wiem, jak to się przyjmie, bo po prostu, powiedzmy sobie szczerze, Patronite na YouTubie to jest coś innego. Jeśli jest Twitch, donaty i subskrypcje, to ludzie nie mają nic do tego, ale jeśli ktokolwiek na YouTubie mówi o Patronite, to ludzie już tak, o, o, co tu się dzieje. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, do Patronite'a, link w opisie. Ja Wam życzę miłego dnia. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa.